Wózek Anex L-Type to model skrojony idealnie na potrzeby nowoczesnych rodziców. Model ten łączy w sobie cechy wygodnego wózka na długie spacery oraz kompaktowego rozwiązania potrzebnego w podróży. Miło nam będzie, jeśli docenisz naszą pracę i zostawisz lajka pod filmem. Pamiętaj również o subskrypcji kanału. 6 kolorów to wystarczająco dużo opcji nawet dla bardzo wybrednych. My testowaliśmy model w kolorze denim. Wózek wykonany jest z tkaniny z wodoodporną impregnacją, co oznacza, że krople wody ześlizgują się bez wchłaniania w tkaninę. Mają też filtr UV50+. Komfort jazdy, nawet w trudnym terenie, zapewni amortyzacja na wszystkich czterech kołach. Będzie ona również wspomagać nas podczas podbijania wózka na przeszkody. Koła z przodu oczywiście będzie można zablokować do jazdy na wprost, co przyda się zimą czy podczas jazdy po piasku. W każdym wózku należy pamiętać o konserwacji kół. W tym przypadku zdjęcie ich będzie szybkie i wygodne. Koła w tym modelu wykonane są z trwałego poliuretanu, który jest elastyczny i odporny na zużycie. Hamulec na osi z tyłu, wygodny w obsłudze, ponieważ blokada i zwolnienie odbywa się poprzez naciśnięcie od góry. Rączka teleskopowa ma bardzo duży zakres ustawienia, także nawet wysokie osoby spokojnie dopasują wysokość rączki do swojego wzrostu. Budka oprócz rozkładanego w przedniej części daszka jest też powiększana o 1/3. Z tyłu znajduje się duży panel wentylacyjny. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest również odpinana wentylacja z tyłu gondoli. Osłonka na gondolę posiada podniesiony kołnierz przypinany na napy, które sprawiają nieco problemu przy zapinaniu. Całość przypięta jest szczelnie na suwak. Dużym udogodnieniem są przyciski z pamięcią w mechanizmie uchylania budki. Oznacza to, że nie musimy ich wciskać równocześnie. Wnętrze gondoli bawełniane z wysokim materacykiem z pianki. Osłonę, która jest na materacyku, możemy zdjąć do prania. Bardzo szybko również możemy wyjąć całe wnętrze do prania, bo wpinane jest na rzepach. Do zdjęcia gondoli ze stelaża trzeba użyć obu rąk. W spodzie znajdują się nóżki, które będą wykorzystane do położenia gondoli na ziemi. Super rozwiązaniem jest też szybki system składania gondoli na płasko. Naprawdę w niewielu wózkach można to zrobić aż tak szybko. Na stelażu znajduje się kosz. Możliwość jego powiększenia ucieszy niejedną mamę podczas zakupów. Udźwig kosza to aż 5 kg.
Siedzisko spacerowe może być wpinane przodem i tyłem do kierunku jazdy. Zdjęcie siedziska odbywa się poprzez pociągnięcie paska na siedzeniu. Spacerówka w tym modelu ma udźwig do 22 kg. Wydaje się być niewielka, ale to tylko pozory. Najważniejsze, że jest lekka, 11 kg. Budka prócz daszka z przodu ma jeszcze do rozłożenia jedną część, przez co staje się bardzo duża. W ostatnim panelu znajduje się duże okno z moskitierą. Oparcie rozkładamy na leżąco, półleżąco i pozycja siedząca. Powierzchnia uzyskana do spania to aż 86 cm. Podnóżek jest regulowany i na dole ma półeczkę na buty. Jeśli nasze dziecko jest większe, możemy zlikwidować ten ogranicznik i rozłożyć półeczkę. Na siedzisku znajduje się miękka wkładka. Szerokość siedziska to 31 cm, wysokość oparcia 48 cm. Barierkę można uchylić i obrócić 360 stopni. Oczywiście dla bezpieczeństwa obowiązkowe pięciopunktowe pasy z naramiennikami i osłoną na klamrę. W standardowym wyposażeniu jest w cenie zestawu moskitiera i folia przeciwdeszczowa. Dodatkowe akcesoria, które można dokupić, to torba w formie plecaka, osłonka na nóżki do spacerówki i pojemnik na kubek przypinany z boku rączki. Plecak jest bardzo pojemny i oczywiście posiada zaczepy do przypięcia na rączce wózka lub możemy go nosić dla wygody na plecach. Osłonka na nóżki jest szczelnie dopasowana do siedziska i będzie stanowić dobrą ochronę podczas chłodnych dni. Jedna z fajniejszych rzeczy w tym wózku to system składania. Możemy składać go zarówno kiedy siedzisko jest przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. Po złożeniu wózek może samodzielnie stać. Plusy: lekki, kompaktowy, wygodny system składania. Minusy: brak w wyposażeniu standardowym torby i osłonki na nóżki. Przypominamy o subskrypcji kanału. Zajrzyj również do nas na stronę www.babyexpert.pl, na Instagram i Facebook.